Szukacie skutecznego sposobu na naostrzenie tępego noża kuchennego szybko, tanio, dobrze? Teraz czekacie na klasyczne wybierz dwa. Otóż nie, można szybko, tanio za dziesięć złotych, można dobrze, jeśli za dobrze uznacie wystarczająco dobrze, a uwierzcie mi, że jeśli ja mówię wystarczająco dobrze, to będziecie mieli naprawdę wściekle naostrzony nóż. Tworzenie filmów na tym kanale, a przede wszystkim kontakt z wami, to pozwoliło mi naprawdę zmienić swoje podejście do ostrzenia noży, dojrzeć, a może nawet dorosnąć. Bo przez długi czas byłem naprawdę <laughs> ekstremistą, uznawałem tylko najlepsze rozwiązania, często z tego powodu również drogie, najlepsze z najlepszych, bez żadnych kompromisów. Z czasem przekonałem się jednak, że lepsze często bywa wrogiem dobrego. Zrozumiałem, że w takich domowych warunkach dla większości użytkowników, niepasjonatów ma być szybko, ma być wystarczająco dobrze i ma przede wszystkim być tanio. Jeszcze jeden ważny aspekt w kontekście ostrzenia noży, łatwość nauki. Być może najlepszy sposób ostrzenia to jest taki, który działa za pierwszym razem, nie wymaga żadnego doświadczenia i jest bardzo szybki. Czy znalazłem świętego grala ostrzenia? Za chwilę powiemy zdecydowanie więcej o tym cudzie chińskiej inżynierii, chińskiej myśli technicznej, ale na początku nie byłbym sobą, gdybym nie dodał trochę kontekstu, bez tego nie pójdziemy dalej. Nóż ma przede wszystkim dobrze kroić, dlatego od dłuższego czasu jestem zwolennikiem czystej praktyczności, bez doktoryzowania się, bez przekombinowywania tematu. Celem ostrzenia noża jest uzyskanie trwałej ostrości roboczej. Co to znaczy? Pierwsza rzecz, trwała ostrość. Na tą retencję ostrości, to jak długo nóż będzie trzymał nam ostrość, bardzo dużo czynników na to wpływa, rodzaj stali, hartowanie, wykonanie tego noża, ale również, i to jest bardzo często pomijany aspekt, sposób naostrzenia i to nie jest jakaś mała różnica. Lepszy sposób naostrzenia może skutkować nawet dziesięciokrotnie czy pięćdziesięciokrotnie dłuższym trzymaniem ostrości i to nie jest ani trochę przesada. Druga sprawa, czyli ostrość robocza, taka ostrość, która pozwoli na komfortowe krojenie, czyli na przykład nie ślizganie się po skórce pomidora, czy gładkie krojenie mięsa bez szarpania. I to łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, bo nie każde metody ostrzenia dadzą takie rezultaty. Jeśli chcecie poznać moje zdanie, ja dalej twierdzę, że najlepszy efekt osiągany jest na kamieniach wodnych, czy to takich wolno stojących na blacie, czy montowanych w specjalistyczne systemy prowadnicowe. Tylko to wymaga no, albo intensywnych ćwiczeń, tygodni, czasami miesięcy, albo korzystania z zazwyczaj nieporęcznego, często drogiego też sprzętu. I cały ten wielki wysiłek tylko po to, by naostrzyć dwa noże z Ikea o łącznej wartości siedemnastu złotych i pięćdziesięciu trzech groszy. No coś tu jest nie tak, musi być jakiś lepszy sposób i na szczęście jest, z pomocą właśnie przychodzi taka przeciągarka rolkowa.
Może w moich ustach brzmi to trochę jak bluźnierstwo, bo wiecie doskonale, że nie znoszę takich przeciągarek do ostrzenia noży. Nawet powstał o tym gdzieś tutaj cały film z Magdą Gessler w tle, ale od tamtego czasu troszkę się pozmieniało, ja trochę złagodniałem, ale trochę kontekstu. Ostrzałki tego typu bardzo szybko niszczą ostrze noża, robią takie głębokie, równoległe rysy, przez co osłabiają tą krawędź tnącą, ona bardzo kiepsko, bardzo krótko trzyma ostrość. Mało tego, przez to, że zaczynamy tutaj ten ruch przy pięcie, często tworzy się nam taka wklęsła krawędź tnąca, która z czasem po wielu ostrzeniach po prostu nie będzie dokrajać, nie będzie w pełni stykać się z deską. No całkowita tragedia. I teraz pewnie zastanawiacie się, o co chodzi. Mówię, że znalazłem sposób ostrzenia tani, skuteczny, szybki, a tak bardzo go krytykuję. No i diabeł jak zwykle tkwi w szczegółach, bo tutaj słowem kluczem jest rolkowa ostrzałka typu przeciągnij. Ta ostrzałka nie była ostrzałką rolkową, ta jest i jak za chwilę zobaczycie, różnica jest ogromna, diametralna, to jest zupełnie, może nie zupełnie, ale zauważalnie inny sposób ostrzenia. Ta najważniejsza różnica to jest kierunek ostrzenia. Tutaj rysy pozostają równoległe do krawędzi tnącej, co skutkuje nietrwałą krawędzią. Tutaj z kolei przez to, że te wrzeciona, te kółka się ruszają, powstają rysy, które są pod kątem mniej więcej czterdziestu pięciu stopni do ostrza, przez co trudniej się wyłamują, są dużo bardziej stabilne, dużo bardziej agresywne, jeśli chodzi o komfort krojenia. Same plusy, a tu same minusy. I to jest ta niekwestionowana przewaga, rysy pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Nawet recenzowałem już jedną taką strzałkę Sharpala. Niestety wyprzedała się ona już na Amazonie. Poza tym miała drugą taką małą wadę. Tam w zasadzie tylko jedno kółko działało jak powinno, diamentowe to wrzeciono, ale ono było bardzo niskiej gradacji, około trzystu i te rysy, które pozostawiało, były dość głębokie, dla niektórych może zbyt głębokie. Idea tego sposobu ostrzenia jest bardzo prosta. Zaczynamy od pięty, ostrze liniowo porusza się do tyłu, a w tym czasie to wrzeciono obraca się bez żadnego uślizgu, obraca się równo z ostrzem, które się w tym czasie przesuwa do tyłu. To jest bardzo, bardzo ważna sprawa, bez uślizgu. Jeśli ten uślizg będzie się pojawiał, efekt ostrzenia będzie bardziej przypominał rezultaty osiągane na tej kiepskiej ostrzałce. Dlatego tak ważne, żeby te wrzeciona ładnie, równo kręciły się i nie było żadnego uślizgu. Ale to ani nie takie proste, ani nieoczywiste, jak się okazało. Ja przetestowałem bardzo wiele tych ostrzałek rolkowych, nawet tą z Ikea za pięćdziesiąt złotych chyba najbardziej popularną, ale tam to właśnie ślizganie pojawiało się i strasznie mnie to denerwowało. Nie wiem, czy to była wina konkretnego modelu. Tu po wlaniu wody do tego kontenerka ten problem nie wystąpił. W moim modelu byłem bardzo z niego zadowolony i to jest ta najważniejsza różnica, do której wrócę Te kółka muszą kręcić się równo z ostrzem, nie możemy szorować, tylko kręcić. To jest marka Vorel firmy Yato. Może znacie tą, kojarzycie firmę, ściąga różne chińskie rzeczy, które dostępne są często też na AliExpress, ale w cenach bardzo konkurencyjnych, często nawet lepszych niż na AliExpress. Bardzo podobna w cudzysłowie japońska ostrzałka rolkowa firmy Minosharp kosztuje prawie trzysta złotych i to jest jakieś absolutne szaleństwo. Z kawałek tworzywa, trzy rolki korundowe, to powinno kosztować dziesięć złotych i tyle właśnie kosztuje ten model. Zasada działania tego urządzenia, myślę, jest dziecinnie prosta. Zaczynamy od pięty, przesuwamy w tym wrzecionie delikatnie nóż po całej długości ostrza i ten korund na tym wrzecionie z zaokrąglonego, tępego ostrza zrobi nam w pełni szpiczaste, ostre, komfortowe do krojenia. W teorii pięknie, a jak to działa w praktyce? No ja przekonałem się, że bardzo ważne było to, żeby ścierniwo było mokre, więc zdejmuję tą obudowę, otwieram, wlewam tam wodę i później dosyć intensywnie kręcę tymi wrzecionami, żeby równomiernie nasiąkły. One naprawdę wchłoną trochę wody i to będzie zapobiegać temu niepożądanemu uślizgowi, o którym mówiłem wcześniej. I jeśli mamy nóż bardzo tępy albo ostrzony wcześniej na większy kąt, naprawdę sporo czasu spędzimy na tej pierwszej, najbardziej szorstkiej szczelinie, bo musimy na nowo ukształtować krawędź tnącą, zamaczamy, ciągniemy do momentu, aż uzyskamy taką już początki przyzwoitej ostrości. Powinien paragon, no tak z trudem, ale już prawie być przekrajany po tej pierwszej szczelinie. Nie powiem Wam dokładnie, ile nacisku to musimy wyczuć. Ważne, żeby to były jednostajne, pełne ruchy od samego końca pięty do samego końca czubka. No i właśnie kluczowe, żeby nie zrobić dziury, bo jeśli będziemy zaczynać w połowie, tam bardziej przy pięcie, ale nie na samym końcu, to po stu, dwustu ostrzeniach takiego noża zrobimy dziurę i ten nóż nie będzie po prostu w pełni stykał się z deską, będzie taka wklęsłość, której później bardzo trudno to wyeliminować. Zresztą zobaczmy pod mikroskopem, jak wyglądają te rysy po szorstkiej gradacji. I kiedy rzeczywiście udało się postawić tą nową krawędź tnącą na gradacji szorstkiej, jest już w miarę ostro, ale nie idealnie ostro, czas na gradację średnią. A jeśli mamy początkowo już nóż w miarę ostry, nie był bardzo stępiony i ostrzyliśmy go na tej samej ostrzałce, wtedy ja zauważyłem, że najlepsze rezultaty mamy, jeśli zaczynamy w tej środkowej szczelinie, a nie na tej szorstkiej. Nie ma co niepotrzebnie piłować i zużywać ostrza. A jak długo szorujemy? Trudno mi szczerze mówiąc odpowiedzieć jednoznacznie na to pytanie. To zależy od twardości stali, od jej ścieralności, od grubości też krawędzi tnącej.
I <laughs> najłatwiej odpowiedzieć na to pytanie w ten sposób. Szorujemy, aż pozbędziemy się rys z gradacji szorstkiej. Na tym etapie już po środkowej szczelinie powinniśmy mieć przyzwoicie ostry nóż. Paragon już coraz łatwiej przekrajamy, ale dalej troszkę szarpie i znowu tutaj mikroskop nam pomoże, żeby zrozumieć lepiej, co dzieje się na krawędzi tnącej. Widzimy, że te rysy są dalej dość głębokie. Krawędź nie jest jakby idealnie gładka, ale do krojenia w kuchni, szczególnie warzyw, mięsa, ta agresywna krawędź bardzo dobrze się sprawdza. I cały proces kończymy na tej najgładszej szczelinie, po to, żeby pozbyć się tych dużych dziur, dużych zębów. Znowu, jak długo to potrwa, nie da się odpowiedzieć jednoznacznie. Robimy do momentu, aż ten paragon będzie coraz bardziej gładko przecinany. Nigdy nie uzyskamy takiej idealnej gładkości z tej ostrzałki jak na kamieniu wodnym, więc też powinniśmy miarkować swoje oczekiwania. To pozwala naostrzyć do wartości roboczej, dobrej, przyzwoitej wartości roboczej, ale nie idealnej. Jeszcze taka praktyczna porada, nie naciskajcie zbyt mocno, bo porobicie głębokie rysy, nawet mogą pojawić się takie mikroukruszenia tutaj na krawędzi tnącej, ale też niezbyt lekko, bo jeśli będziecie tylko tak smyrać po powierzchni tego wrzeciona, ten uślizg się pojawi, to wrzeciono nie będzie kręcić się równo z krawędzią noża, to też będzie duży błąd. Po prostu weźcie sobie paragon, weźcie paznokieć, sprawdzajcie co jakiś czas, czy haczy tutaj, czy dobra ta ostrość już robocza się pojawia, czy jeszcze nie, i prawie skończone. I mówię prawie, bo stali widzowie doskonale wiedzą, co się zaraz tutaj pojawi. Mowa o farfoclach na krawędzi tnącej, tym drucie, tym zadziorze, który pojawia się przy ostrzeniu. Tylko to nie jest tak do końca. Przy ostrzeniu najpierw prawa strona, potem lewa, czyli takim naprzemiennym, jak na przykład ostrzymy na kamieniu, tam rzeczywiście pojawia się ten wyraźny zadzior raz z jednej, raz z drugiej strony. Tutaj ostrzymy dwie strony naraz i nie pojawia się taki typowy zadzior, ale pojawiają się te mikro ukruszenia, farfocle na krawędzi tnącej, które są miękkie, które są ze zmęczonej, zużytej stali. Jeśli ich nie usuniemy i uderzymy nożem w deskę, one momentalnie zawiną się w taki grzybek, nóż z ostrego stanie się tępy bardzo, bardzo szybko, dużo szybciej niż powinien. I to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ważne, bo wracamy do tego, o czym mówiłem na początku, że prawidłowe ostrzenie może sprawić, że ostrość będzie trzymana dziesięciokrotnie czy nawet pięćdziesięciokrotnie dłużej i właśnie przede wszystkim przez te nieusunięte farfocle. On to jest naprawdę zmora amatorskiego ostrzenia. Jeśli to usuniemy, rezultaty momentalnie poziom wyżej. Jeśli tego nie zrobimy, będziemy cały czas sfrustrowani. No dobra, ale jak to skutecznie oczyścić, jak pozbyć się tych farfocli? Jest wiele metod, koneserzy być może użyją, szczególnie ci, co śledzą ten kanał, nabitej tlenkiem chromu skóry, czy nawet nabitą skórę pastą diamentową specjalną. O tym jest cały film oczywiście, ale w zupełności do uzyskania takiej roboczej ostrości i oczyszczenia tej krawędzi tnącej wystarczą zwykłe dżinsy. I możecie nie zdejmować spodni i zrobić to na żywym organizmie, jeśli się nie boicie. Możecie też wyciąć sobie pas materiału ze starych, zużytych dżinsów i zrobić sobie taki dżinsowy strop do oczyszczania krawędzi. Ja polecam chyba tą drugą metodę bardziej, żeby nie niszczyć sobie nowych spodni, chyba szkoda. I jak z ostrością po tym czyszczeniu na dżinsach? Paragon nam tylko pokazał, że nóż jest ostry, ale to nie mówi całej prawdy, bo czy ten nóż dobrze kroi, to jest najważniejsze. Czy kroi, a nie czy jest ostry, czy przechodzi jakieś wirtualne, abstrakcyjne testy. Nóż ma kroić warzywa, owoce, produkty spożywcze, mięso. Zróbmy kilka testów, takich właśnie bardzo specjalistycznych. Po pierwsze, produkty z śliską skórką, pomidory, to jest zawsze wyzwanie. Twarde warzywa, to też jest wyzwanie, bo taki nóż często się blokuje. I mięso. Jak widzicie, ten nóż radzi sobie z wszystkim bez większego problemu, a jedynym jego problemem jest to, że fabrycznie jest dość gruby za krawędzią tnącą i w twardych warzywach będzie bardziej blokować się niż powinien, ale to nie wynika z ostrości, tylko z jego kształtu geometrii. Dlaczego ja bardzo lubię i promuję ten test? Bo wiele osób lubi taką ostrość absolutną, lubi kończyć na bardzo wysokich gradacjach, lubi przestropowywać, bardzo dużo czasu spędzać na stropie właśnie z pastą diamentową czy z tlenkiem chromu i potem ma przepolarowaną krawędź tnącą, która być może nawet struga włos w powietrzu, ale jeśli przytkamy ją do pomidora, ślizga się po tej skórce, bo nie ma tych ząbków, nie ma tej agresji. I mówiąc, że wiele osób tak robi i przestropowuje, mam też na myśli siebie jeszcze dwa lata temu. Niestety też popełniałem ten błąd gdzieś w pogoni za ostrością absolutną. Zapomniałem o tym, że nóż ma kroić, ma być narzędziem w kuchni, a nie ma jakieś przechodzić tam śmieszne, wiralowe testy, które pokazują różni youtuberzy ze Stanów Zjednoczonych czy z Japonii. Ale pewnie chcecie zapytać, jak ja, Piotrek, ten gościu w czerwonej czapeczce, co ja myślę o ostrości uzyskanej na tym urządzeniu, na tej ostrzałce. I wiecie, ja ostrzę na kamieniach od dawna i jestem przyzwyczajony naprawdę do bardzo wysokiej ostrości, ale też komfortu krojenia, wysokiej agresji cięcia. Ja lubię noże w kuchni po gradacji około dwa trzy tysiące do warzyw. Moim zdaniem to jest idealnie.
I tutaj tej ostrości minimalnie mi brakuje. Mnie osobiście. Czy Wam będzie brakować, to jest już zupełnie inna sprawa. Bo jeśli do tej pory w Waszej kuchni królowały noże przytępione, być może w ogóle nie ostrzyliście noży, albo ostrzyliście je bardzo rzadko, albo robiliście to w sposób nieumiejętny, ostrość po tym systemie, po tej ostrzałce rolkowej wrzecionowej może być w zupełności wystarczająca, lepsza niż tą, jaką kiedykolwiek doświadczyliście. A z drugiej strony moje podejście jest takie, że jeśli poświęcicie tydzień codziennie na naukę ostrzenia na kamieniu wodnym, ta ostrość, którą po tygodniu otrzymacie na kamieniu, będzie prawdopodobnie trochę lepsza. Jeśli macie w miarę dobre zdolności manualne, trochę lepsza niż ta ostrość, którą po kilku sekundach, może nie kilku sekundach, kilku minutach używania tego urządzenia otrzymacie. Ustaliliśmy już, że na tej ostrzałce rzeczywiście można w bardzo łatwy i szybki sposób naostrzyć nóż do przyzwoitej, a być może nawet bardzo dobrej ostrości roboczej. To nie podlega dyskusji. Tylko czy w takim razie za dziesięć złotych mamy świętego grala ostrzenia, czy to urządzenie jest bez wad? No, niestety, jak domyślacie się, za dziesięć złotych te wady się pojawią. No to powiedzmy sobie o tych zdecydowanych ograniczeniach tego urządzenia. Wrzeciona mają jeden kąt, ostrzymy tylko sam czubek krawędzi tnącej. Nie możemy tu cieniować noża, nie możemy zmieniać kąta, nie możemy zmieniać geometrii całego płazu. Jedynie ostrzymy, a w zasadzie podostrzamy krawędź tnącą i z czasem nóż będzie się stawał za tą krawędzią coraz, coraz grubszy i przez to też coraz mniej komfortowo kroił, ale to są przy dobrym ostrzeniu, jeśli nie zużywacie za dużo stali, to są miesiące, a pewnie nawet lata przy takim normalnym użytkowaniu noża w kuchni domowej. Kolejna sprawa, trzeba być bardzo ostrożnym i rzeczywiście zaczynać tutaj od samej pięty. Jeśli tego nie zrobicie, po stu ostrzeniach ten nóż będzie wyglądał tak, będzie tutaj wklęsły. Jeśli położycie go, myślicie, że płasko na deskę, a się okaże, że tam jest prześwit i nie dokraja. To jest najgorsza rzecz na świecie. Deska i kontakt z deską, gdzie tego styku nie ma, absolutny koszmar krojenia. Jeśli mamy gruby nóż, taki naprawdę gruby, gdzie tej stali na krawędzi tnącej jest sporo, nawet ta gruba, szorstka szczelina, najeździmy się tutaj, będziemy się troszkę frustrować, bo sporo czasu spędzimy, zanim ten kąt wrzecion dostosujemy do naszego prawdopodobnie innego fabrycznie kąta. Jeśli ten kąt jest mniejszy fabrycznie, to pójdzie bardzo szybko, ale jeśli był większy, to zdarcie tego metalu tutaj z zewnętrznych części krawędzi tnącej potrwa bardzo, bardzo długo. I podobnie będzie, jeśli używamy noży z nowoczesnych tak zwanych super stali o wysokiej twardości, o trudnej ścieralności. Wtedy też namęczymy się tutaj dużo wysiłku, dużo czasu, żeby wyprowadzić tą krawędź tnącą, ale jeśli już ją wyprowadzimy, każde kolejne ostrzenie będzie dużo, dużo szybsze niż to pierwsze. I najważniejsza dla mnie wada, chociaż dla Was wcale to nie musi być wada, Ostrość robocza, którą się uzyskuje na tej ostrzałce, to nie jest taka ostrość absolutna, która zadowala mnie, mój styl pracy w kuchni, moją pracę na deskę. Ja lubię, jak leciutki dotyk ostrza już sprawia, że wchodzimy na wylot w pomidora czy w twarde warzywa. Profil, ostrość. Tego nie uzyskamy na tym urządzeniu, do tego raczej powinniśmy użyć kamieni wodnych. Być może interesuje Was, co ja konkretnie o tym myślę. Ja im starszy jestem, tym bardziej praktycznie podchodzę do narzędzi i też zaczynam rozumieć, że dla większości osób, ja nie należę do tych osób, ale dla większości osób nóż to jest zwykłe narzędzie kuchenne, często tanie narzędzie kuchenne i celem jakiegokolwiek sposobu ostrzenia jest doprowadzenie do wystarczającej, niezłej ostrości i w tym przypadku ta ostrzałka znakomicie się sprawdza. I szczególnie w przypadku tych tanich, codziennych noży kuchennych to się po prostu sprawdza, dlaczego nie? A jeśli kiedyś wkręcicie się w droższe japońskie noże, prawdopodobnie też wkręcicie się w ostrzenie na kamieniach wodnych lub na droższych systemach prowadnicowych. Poznacie tą ostrość absolutną, będziecie rozkminiać tą agresję cięcia, czy bardziej ząbkowana, czy bardziej gładka krawędź wam pasuje, ale to już nie jest utylitarność, to nie jest zwykła praca w kuchni, to jest hobby, wtedy ostrzenie zmienia się w pasję. Nie każdy musi wejść na ten etap, jeśli nie chcecie na ten etap wchodzić, być może to jest dobrym rozwiązaniem. I ważniejsze od tego, żeby ostrzyć idealnie, żeby uzyskać idealną krawędź tnącą, jest to, żeby ostrzyć regularnie i utrzymywać noże w przyzwoitej ostrości i to urządzenie właśnie, szczególnie amatorom, szczególnie osobom, które nie chcą się wkręcać w jakieś czy to droższe noże, czy droższe sprzęty do ostrzenia, to jest dobrą alternatywą. Ale jesteście ze mną na tym kanale, więc i tak za jakiś czas kupicie sobie japoński kamień do ostrzenia i do następnego.